Zadzwoń lub zamów na tvokazje.pl już teraz.
Dzisiaj w Polsacie o 20:24 Rybnicka Jesień Kabaretowa Ryjek 2019. Muzycy mają swój Woodstock, a kabarety mają swój Rybnik. O 22:05 w rytmie serca. Adam wyznaje Marii, że wciąż chce walczyć o ich wspólną przyszłość. Jutro o 20:10 premierowy mega hit Underdog. Mamed Chalidow, Eryk Lubos i Aleksandra Popławska w filmie o miłości, przyjaźni i walce. Gdy upadniesz na samo dno,
Ty wygrałeś, ja przegrałem.
Tylko miłość da ci siłę, by powstać. Mamed Chalidow, Eryk Lubos i Aleksandra Popławska w filmie o miłości, przyjaźni i walce.
To jest twoja ostatnia walka w życiu.
Jesteś mi to winien.
Mega hit Underdog. Premiera w poniedziałek o 20:10. Nadciąga Wataha. We wtorek o 25:00 w Polsacie. Kto nie marzy o białej sukni z welonem i marszu Mendelssohna? Ona.
Gdybyśmy weszli w związek, zmieniłabym się w upiora.
Idealna para w ogóle nie zamierza być parą.
Chcesz tak? Spotykać się bez zobowiązań. W sumie mogę.
Czy to się uda?
Chcesz wyłączyć uczucia? Znajdź sobie dziewczynę, która cię nie zrani.
Natalie Portman i Ashton Kutcher w pikantnej komedii romantycznej Sex Story. W czwartek o 20:10 w Polsacie. Telewizja Polsat i Województwo Śląskie zapraszają na galę Miss Supranational 2019. Która z pięknych dziewczyn zatriumfuje w tym roku? Wielkie widowisko, wspaniałe kreacje, najpiękniejsze kobiety świata. Miss Supranational 2019. W piątek o 25:00 na żywo w Polsacie.
No ja wyobraź sobie. No to ja mu na to mówię.
Ty mi nic teraz nie mów. Tak, dobrze słyszeliście. To mówi Mikołaj, święty Mikołaj. Pomożecie?
Pomożemy.
A teraz wyciągnijcie kajeciki i zanotujcie. 6 grudnia o 18:45 włączycie Polsat i obejrzycie mikołajkowy blok reklamowy. Im więcej będzie nas przed telewizorami, tym więcej pieniędzy zbierzemy dla chorych dzieci.
Dzień dobry, witam Państwa w niedzielę 1 grudnia. Rozpoczynamy nowy dzień z Polsat News. Beata Cholewińska, kłaniam.